Poranek Radia Tok F M.
Pytanie i do polityka, i do lekarza. W jaki sposób e, zakazać sprzedaży dopalaczy?
No tak, te działania rządu, działania premiera Tuska to mają taki desperacki charakter. Media donosiły już od parunastu dni o kolejnych przypadkach zatruć.
Nawet śmiertelnych.
Nawet śmiertelnych, chociaż ostatecznie się dowiemy, ale problem narastał, a z drugiej strony padł zarzut. No Kazimierz Kutz powiedział na, na spotkaniu w sali kongresowej, że Platforma jest dupowata, gnuśna, więc premier zadziałał w sposób energiczny, trochę populistycznie, ale jest to problem, z którym należy coś zrobić i na rządzie to spoczywa. Ale pytania pozostają dalej. Dlaczego mamy taką, mieliśmy taką sytuację z dopalaczami, no i co robić w perspektywie długofalowej?
No jest tam jakiś projekt rządowy, żeby na przykład zakazać reklamy, żeby no, sanepid kontroluje, prawda? Bo to jest tak, że bardzo szybko znajduje się sposób na to, że dzisiaj zamyka jeden sklep, a za chwileczkę sprzedawcy, ponieważ to jest wielki przemysł i ogromne pieniądze, znajdą sposoby obejścia tego.
No tak, ale kluczowe pytanie to jest, dlaczego w Polsce, bo jak rozmawiamy z ekspertami z innych krajów, są zaskoczeni, że w Polsce doszło do tak dynamicznego rozwoju handlu dopalaczami, liczba sklepów przecież rosła jak grzyby po deszczu. Co się w Polsce takiego stało, że nasza młodzież tak chętnie brała, brała dopalacze, chętnie korzystała z tych sklepów? Jedna z najczęściej dawanych odpowiedzi przez ekspertów mówi, że tak dynamiczny rozwój rynku dopalaczy może się dokonywać w krajach, gdzie jest bardzo represyjne, bardzo restrykcyjne prawo w stosunku do tych tradycyjnych narkotyków. I jeśli prawo jest tak restrykcyjne, jest restrykcyjne. Rocznie około trzydzieści tysięcy osób staje pod zarzutem posiadania narkotyków niezgodnie z ustawą. dziewięć tysięcy osób rocznie jest skazywanych z powodu posiadania marihuany, która, jak porównamy do tych dopalaczy, z powodu których wiele osób znalazło się w szpitalach, to wydaje się niewinnym, niewinną używką. I jedno, państwo wydaje osiemdziesiąt milionów złotych. Instytut Spraw Publicznych przeprowadził takie badanie na temat racjonalności naszej polityki narkotykowej. Okazuje się, że osiemdziesiąt milionów złotych wydajemy na ściganie posiadaczy drobnych ilości narkotyków, które w stosunku do dopalaczy, tak jak marihuana, są zdecydowanie mniej groźne. dwa i pół tysiąca na jedną osobę, A z drugiej strony w szkole nie mamy edukacji. Gdyby te pieniądze, te dwa i pół tysiąca, które wydajemy na jednego zatrzymanego i na całe postępowanie z nim z powodu niewielkiej ilości marihuany, przeznaczyć na jeden etat, czy na pół etatu, jakbyśmy chcieli, żeby psycholog czy edukator w szkole zarabiał więcej, no to chyba, byli, chyba mielibyśmy dużo, dużo lepsze efekty. Czyli jedna sprawa to restrykcyjne, nieskuteczne prawo. Drugi, Druga, drugi problem, co dalej, no to potrzebne są działania długofalowe. Ale działania długofalowe powinny być wypracowane z udziałem ekspertów. To nie jest tak pośpiesznie zakazać łatwo, zamkniemy sklepy, ale wiemy, że z internetem,
Zrobimy akcję, która będzie szum w mediach, błyskawicznie wszyscy się tym zajmą, kilka dni to potrwa.
z internetem już gorzej, więc długofalowe działanie powinno zmierzać do zmiany naszej polityki narkotykowej. I to wielu ekspertów już od paru tygodni przy okazji, jak narasta problem dopalaczy, mówi.
No, te połączenie branży narkotykowej i branży dopalaczowej jest bardzo wyraźne, bo pojawiają się głosy, że temu wielkiemu narkotykowemu przemysłowi na rękę jest zamykanie sklepów z dopalaczami, bo gdy pojawiły się sklepy z dopalaczami, to ten ruch przy nielegalnych całkowicie narkotykach jednak zmalał, bo część tych potencjalnych klientów nieszczęsnych przerzuciła się właśnie na dopalacze. I w momencie, kiedy teraz jest akcja przeciwko dopalaczom, to być może znowu czarny rynek narkotykowy będzie się rozwijał.
Znaczy, yy, dwie kategorie osób najczęściej korzystały z dopalaczy. Eksperymentujący, młodzi ludzie poszukujący nowych substancji. I z drugiej strony rzeczywiście ci, którzy używają narkotyków zakazanych, a produkt legalny, no mniejszy problem jest z kupieniem i, i w pewnym zakresie zastępowanie produktów zakazanych.
Łatwiej kupić, nie ma ograniczeń wiekowych, nie ma żadnych. No każdy może wejść do sklepu i kupić. I jako kolekcjonerski przedmiot.
No tak, i, i co jeszcze z dopalaczami? Jaki jest problem? Zresztą wiele osób na ten temat mówiło. To są preparaty, które zawierają substancje psychoaktywne, ale ich skład nie jest znany, jest bardzo zmienny i te substancje psychoaktywne są syntetyczne, czyli one mają, jak mówią eksperci, większe powinowactwo do receptorów komórkowych niż te znane, od wielu lat używane, nabywane na czarnym rynku narkotyki i stąd zagrożenie, nie, nie wiadomo co to jest. Eksper- ci, którzy eksperymentują, nie wiedzą ile brać i jeszcze na dodatek mogą być groźniejsze od tych, które są stosowane, niewątpliwie są groźniejsze od marihuany.
No to wróćmy do samego początku, czyli jest to jednak w pewnym sensie walka z wiatrakami, bo po pierwsze internet jest nie do opanowania, bo jeśli zamkniemy sklepy, to natychmiast handlarze przerzucają się do internetu. Po drugie, tak częsta, szybka zmiana składników powoduje, że nie można określić, jakie substancje są zakazane, bo za chwileczkę pojawiają się nowe z minimalnie zmodyfikowanym składem. Co zrobić? Znowu pytanie do polityków. W jaki sposób przygotować przepisy, żeby to ograniczyć?
No z jednej strony oczywiście nie mogą być sprzedawane produkty pod takim fikcyjnym celem, że to są substancje do kolekcjonowania, kiedy ich rzeczywiste, tak, kiedy ich rzeczywiście rzeczywiste przeznaczenie jest inne i wiemy, że tutaj przepisy dotyczące obrotu gospodarczego powinny być przez władze użyte i konsekwentnie przestrzegane, no bo to można powiedzieć jest produkt zafałszowany, jest takie pojęcie zresztą w naszym prawie gospodarczym, też jest ustawa o ogólnym bezpieczeństwie produktów, to z jednej strony, ale z drugiej strony, bo to jest strona podaży, a po stronie popytu, no musimy przeprowadzić poważną debatę na temat naszej polityki narkotykowej, ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii.
Kolekcjonerskie, tam jest napisane, że to jest nie do spożycia,
Czy tak restrykcyjne przepisy nie wywołują tego zjawiska, o którym dzisiaj wszyscy rozmawiają, czyli zjawiska dopalaczy? Czy tam nie potrzeba zmienić? Wielu ekspertów zaleca zmianę i ci, którzy obserwują nas z innych krajów europejskich, zaskoczeni tak wielką liczbą sklepów z dopalaczami, no również w tym upatrują przyczyny, że restrykcyjne prawo powoduje, że bardziej niebezpieczne substancje są coraz powszechniej dostępne.
ale to, co pan w tej chwili mówi, to pokazuje, że pan idzie trochę pod prąd, bo skoro dochodzi do takich dramatycznych przy, y, przypadków y, zatruć y, bardzo młodych ludzi, mówi się, że nawet kilkuletnie dzieci, y, były przypadki opisywane, że ośmioletnie dziecko trafiło do szpitala po zatruciu y, dopalaczami. No to taki odbiór społeczny jest taki ograniczyć. Władza, rząd, samorządy powinni zrobić wszystko, żeby nasze dzieci nie mogły mieć dostępu do takich środków.
No i taka, tak, i taka
A pan mówi, że być może trzeba całą ustawę również o tych twardych narkotykach zła...
nie o twardych, tylko no, to, to jest właśnie też błędem naszej rozmowy o narkotykach, że na jednej szali stawiamy heroinę i marihuanę, czyli narkotyki zasadniczo różniące się. To, co pan redaktor mówi, to taka dyskusja była w Polsce przeprowadzona w dwutysięcznym roku, kiedy wprowadziliśmy te tak bardzo restrykcyjne przepisy i wtedy mówiło się, no, będziemy łapać dealerów dzięki temu, że będzie możliwe karanie za posiadanie nawet y, miękkich narkotyków w każdej ilości na własny użytek, to wyłapiemy dealerów, no bo oni są sprytni, mają zwykle niewielkie ilości. I co się okazało? Że po wprowadzeniu tak restrykcyjnych przepisów w pierwszych latach rynek narkotyków w Polsce się rozwinął, I to zwiększył, ceny spadły, zwiększył się obrót, zwiększyła się dostępność, a w ostatnich dwóch, trzech latach nastąpił rozwój rynku dopalaczy. Czyli bardzo wiele tego, co nas wszystkich niepokoi, wynika ze złego prawa. I te prawo powinno być poddane publicznej ocenie. Ja wiem, że to, to co premier zrobił, zresztą sklepy w takiej formule nie mogły istnieć i to jest, to jest jasne, taki obrót dopalaczami nie mógł funkcjonować, ale to jest te pierwsze działanie, taki odruch na zasadzie emocji, musimy coś zrobić, rząd musi pokazać, że jest zdecydowany, tym bardziej, że zarzucają gnuśność. Rząd zrobił, ale to nie jest rozwiązanie problemu. Rozwiązanie problemu wymaga poważnego namysłu i decyzji mądrych, przemyślanych, opartych na i metodach naukowych, i na jakimś racjonalnym podejściu. Jeśli tego nie zrobimy, no to będziemy mieli większy problem za dwa trzy lata, tak jak to się stało po tej decyzji z dwutysięcznego roku.
Będzie zgoda polityczna różnych sił, żeby z tym problemem sobie poradzić?
No jak nie będzie zgody, to będziemy mieli większy problem. Ale chcę przypomnieć też, że to, co mnie martwi, że przy okazji dopalaczy czy, czy, czy dyskusji o narkotykach zapominamy, że o wiele więcej szkód powodują legalne używki. No alkohol.
No i ale co, zamkniemy bary i puby, dlatego że y, tam jest sprzedawany alkohol czasem również nieletnim, którzy ląd...
No bo pięćset, pięćset, sześćset osób utopiło się w tym roku latem, w większości w związku ze spożytym wcześniej alkoholem. Trzy tysiące osób, szacuje się, umiera w Polsce z powodu używania przeciwzapalnych leków przeciwbólowych, tych, które są dostępne bez recepty. I tak można by z powodu alkoholu ginie w Polsce trzydzieści tysięcy osób. Co drugi wypadek drogowy jest spowodowany, a ponad pięć tysięcy osób ginie w wypadkach, co drugi wypadek jest spowodowany przez alkohol. Więc nie do...
I na to żadna siła polityczna nie miała pomysłu.
Więc bez tego trzeciego elementu edukacji, tylko mądrej edukacji, nie takiej polegającej na straszaniu, tylko na podawaniu rzeczywistej wiedzy, bo złudzeniem jest, że młodzież nigdy nie będzie eksperymentować, zawsze będzie eksperymentować i trzeba nie zakazem, bo zakaz jest łatwo, tylko trzeba prowadzić taką edukację, która będzie prowadzić, że młodzież będzie podejmowała rozsądne decyzje wtedy, kiedy się zetknie z narkotykami. Było robione badanie w warszawskich gimnazjach, nie tak dawno, pisała o tym Gazeta Wyborcza. W pierwszej klasie gimnazjum piętnaście procent uczniów znalazło się w towarzystwie, które używa narkotyków. W drugiej klasie dwadzieścia kilka procent, a w trzeciej klasie gimnazjum już co trzeci warszawski uczeń znalazł się w, w grupie osób, w której ktoś używał narkotyki. Czyli szkoła powinna być miejscem, od którego zac- powinniśmy zaczynać przeciwdziałanie narkomanii, bo nie chcę powiedzieć walka, bo te, te militarne słowa to, jak wiemy, nie, nie przynoszą efektów e, Ale mądra edukacja.
Mądra edukacja, ale żeby jeszcze jeden y, militarny zwrot użyć, to chyba jednak wspólnym frontem. Pan
Ale wspólnym frontem i y, mając w ręku rozsądny, mądry plan i, i, i dobry kierunek.
Marek Balicki, były minister zdrowia. Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.